Śpiewam halleluja. Na cześć mojego Króla, na cześć mojego Króla, na cześć mojego Króla. Śpiewam halleluja. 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 Śpiewam alleluja. Śpiewam alleluja. Śpiewam alleluja. Śpiewam alleluja. Panie, niech Twój Duch Święty stąpi na nas, abyśmy kiedy wyjdziemy stąd, byli przemienieni bardziej niż kiedy przyszliśmy tutaj. Ześlij swojego Ducha Świętego, który będzie nas prowadził Twoimi drogami, Panie. Modlę się, Ojcze, byś zesłał swojego Ducha Świętego, aby rozpalił nasze serca miłością, gorliwością i pasją, aby szukać Jezusa, aby szukać Jezusa, aby szukać Jezusa, aby przebywać w Jego obecności, aby szukać miejsc intymnej relacji z Nim, aby walczyć o te chwile z Nim. Kochani, błogosławimy Was w imieniu Jezusa Chrystusa. Dziękujemy za ten cudowny wieczór. Dziękujemy wszystkim zespołom, które brały udział dzisiaj w tej cudownej, wspaniałej paradzie chwały. Dziękujemy zespołowi z Morąga. Dziękujemy! Dziękujemy zespołowi z Bojana. Dobrze mówię? <laughs> Z Malborka? Z Elbląga! Chwała Bogu! Ziomale wasi ziomale! Wspaniałe dziewczyny, które uwielbiły Pana tutaj w sposób odważny, w prawdzie i w duchu. Tak? Tak było, kochani. Błogosławimy was w imieniu Jezusa. Błogosławimy wasze domostwa, wasze rodziny w imieniu Jezusa Chrystusa. Modlimy się, aby się wam wiodło, aby się wam wiodło. Modlimy się o błogosławieństwo Boga żywego nad wszystkim, czego dotknie wasza ręka. Niech idzie za wami błogosławieństwo, niech idzie za wami Boża obecność, niech idzie za wami namaszczenie do głoszenia Ewangelii, do uzdrawiania chorych, do przemienienia tej ziemi. Modlę się, abyśmy byli odpowiedzią na wołanie stworzenia.
Jezus! Można by jeszcze, jeszcze, jeszcze! Ale trzeba do domu, do rodzin, aby jutro iść gdzie? Na nabo! <laughs> Halleluja! I uwielbiać Pana. Dziękujemy. Dziękujemy wszystkim, dzięki którym to spotkanie dzisiaj miało miejsce. Jacek, dziękujemy Ci. Dziękujemy Tobie i każdemu, kto dołożył tu rękę. Dziękujemy wspaniałym paniom, które upiekły ciasta, które nas tak cudownie ugościły. Wszystkiego dobrego, kochani. Mamy kilka płyt. Za 10 zł jedna. <laughs> Jeśli ktoś chce, zapraszamy.